Inaczej niż jak zwykle. Wystawa jest prawie wystawą wspólną, bo te wystawy Związku Polskich Artystów Plastyków, Związku Polskich Artystów Rzeźbiarzy, Polskiego Stowarzyszenia Edukacji Plastycznej i po raz pierwszy w tym roku Stowarzyszenia Twórców Form Złotniczych przenikają się wzajemnie i wchodzą nawzajem w przeznaczone dla siebie przestrzenie. Ponieważ Biuro Wystaw Artystycznych jest tylko gospodarzem tych wystaw, a organizacja tych wystaw, ich kształt zależy od y, oczywiście związków i od kuratorów wystaw, które, którzy zostali przez związki wytypowani do tego rodzaju tutaj działania w naszej przestrzeni. W związku z tym ja oddam głos kolejno kuratorom i prezesom związków twórczych i dlatego w tej chwili do Państwa przemówią Iwona Stachura, kurator wystawy tej części, w której właśnie jesteśmy, wystawy Związku Polskich Artystów Plastyków. Następnie pan Mirosław Benedyktowicz, który jest i prezesem, i kuratorem wystawy Polskiego Stowarzyszenia Edukacji Plastycznej, która to wystawa mieści się w tej poprzedniej sali, w pierwszej sali, a potem na koniec zabierze głos prezes Związku Polskich Artystów Rzeźbiarzy, który swoją prezentację udostępnił Państwu w galerii u nas na piętrze. Nie do końca, nie w całości, ponieważ te dwie prace, które są na, na podłodze pierwszej sali, te dwie takie mini instalacje, również przynależą do wystawy Związku Polskich Artystów Rzeźbiarzy. Tu w tej sali są gabloty, w których mieści się niewielki, ale znakomity oddział, oddział, znaczy nie oddział, tylko reprezentanci Stowarzyszenia Twórców Form Złotniczych. Mogą sobie Państwo obejrzeć, w jakiej materii to stowarzyszenie tworzy. A także chciałam przypomnieć, że równolegle do tych wystaw tutaj w Galerii Planty prezentowana jest również doroczna wystawa Związku Polskich Artystów Fotografików Świętokrzyskiego Okręgu. Także grudzień i połowa stycznia to jest pełna prezentacja i przegląd kieleckich Artystów naszych i ich twórczości.
Dobry wieczór. Witam serdecznie wszystkich w imieniu Związku Polskich Artystów Plastyków Okręgu Kieleckiego. Chciałam powiedzieć, że w tym roku udało nam się na wystawie zgromadzić pracę aż dwudziestu ośmiu członków naszego okręgu. I muszę powiedzieć, że zorganizowanie, przygotowanie tej wystawy było bardzo trudnym, ale interesującym zadaniem. Nie jest łatwo pogodzić tak wiele twórczych indywidualności. Chciałam też y, przypomnieć przy tej okazji, że dysponujemy przestrzenią wystawienniczą w Galerii Tycjan i zachęcam wszystkich naszych członków do organizowania pokazów swoich prac również w tej przestrzeni. Y, przy tej okazji y, chciałabym podziękować władzom galerii y, za współpracę wieloletnią, a także wszystkim y, pracownikom galerii, na których pomoc i życzliwość zawsze możemy liczyć. Mam też nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie okazją do tego, żeby zastanowić się nad teraźniejszością i przyszłością naszego okręgu, bo te zależą od nas właśnie. Dziękuję bardzo.
Pragnę powitać w imieniu <clears throat> autorów wystawy zrzeszonych w Polskim Stowarzyszeniu Edukacji Plastycznej w Kielcach. Jak co roku spotykamy się ponownie, ale tym razem nie ma sielskiego pejzażu poplenerowego, który zazwyczaj tutaj był przedstawiany. W tym roku prezentujemy się twórczo autorską. Każdy z twórców przedstawia swoją interpretację twórczą, realizację obrazów. Również mieliśmy pewien problem, z którym żeśmy się jakoś uporali, żeby wybrać spośród przedstawionych prac przez poszczególnych autorów, wybrać taką grupę prac, która będzie wiązała się w jakiś monolit yy, ogólny yy, dla całości tej wystawy. Yy, dziękuję Państwu za przybycie w imieniu wszystkich autorów. W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia życzymy Państwu wszystkiego najlepszego, pomyślnych, wesołych świąt. Dyrekcji pragnę złożyć gorące pozdrowienia szefostwu galerii. Do tej pory wspaniale współpraca się układała i myślę, że w przyszłości różnie jak to będzie, ale naprawdę dziękujemy za dotychczasową współpracę.
Dobry wieczór. Ja tak króciutko chciałem powiedzieć, że nasz związek Na Piętrze prezentuje pracę dziesięciu autorów w różnych materiałach. Jak zwykle pokazujemy swoją kondycję naszego stowarzyszenia. Jeszcze raz dziękuję Wszystkim ludziom, którzy po prostu pomagali nam przy realizacji tej wystawy. Dziękuję jeszcze raz za katalog, bo były z tym problemy, ale jakoś żeśmy wybrnęli. Jeszcze raz Państwa zapraszam na górę do rzeźbiarzy. Dziękuję bardzo.
Chciałam dodać, że katalog w tym roku jest wspólny. Wszystkie związki podjęły decyzję, że chcą występować w jednym katalogu razem, żeby tak bardziej pełniej określić charakter naszego środowiska. I także, ponieważ zapewne Państwo wiecie, że być może już w przyszłym roku przeniesiemy się do naszej nowej siedziby, więc być może, że w tych pięknych salach, o które kiedyś związki twórcze kieleckie walczyły i doprowadziły do ich powstania, być może ta prezentacja jest po raz ostatni, ale nie żałujemy, bo to, co zostało nam zaoferowane, pozwoli nam naprawdę pełniej pracować i związkom również twórczym i kieleckim artystom w pełni się prezentować. Tam będziemy mieli po prostu o wiele lepsze warunki wystawiennicze. Ale sala ta jest piękna i zawsze na pewno z sentymentem artyści i wszyscy będą tutaj wracać. Dziękuję Państwu bardzo.